Cześć, to ja, twój tato. Popatrz, co mi się porobiło. Ktoś przyprawił mi diabelskie rogi i wetknął w rękę widły. To po to, aby cię straszyć. Straszą cię mną. Ale te rogi nie są prawdziwe, są sztuczne. To wszystko lipa. Tato wcale nie ma rogów. Wideł. Robią cię po prostu w balona. Jeżeli znów będą cię straszyć tatą, to powiedz, że poskarżysz się tacie na to i on zrobi tak, aby się to raz na zawsze skończyło. To nieprawda, że tato chciał przyjść na zakończenie roku szkolnego, aby odebrać ci świadectwo. To są wstrętne kłamstwa. Jak długo masz zamiar wierzyć w takie bzdury? Przecież masz już czternaście lat. Tato nigdy nie zrobił ci nic złego. Czas już zmądrzeć, no nie? Napisz do taty e-maila.